Ekspert w IT.
Dzisiejszy ekspert to osoba z ponad 20-letnim doświadczeniem w branży IT. Pracował jako administrator baz danych, programista, architekt, menadżer i inżynier od katastrof. Brał udział w projektach każdej skali, pracując w metodykach Waterfall, Agile oraz bez żadnej metodologii. Pasjonat Test Driven Development i Software Craftsmanship. Niepokorny wyznawca kościoła JVM, badacz bytecode'u, JTI oraz wszelkiej maści parserów, interpreterów i kompilatorów. A na co dzień dba o wydajność baz danych w Neo4j. Oczywiście dzisiejszy ekspert to Jarek Pałka. Pierwsze pytanko.
To witam króla JVM-a. W takim razie <laughs> pierwsze pytanie. Jedna książka, która twoim zdaniem powinien przeczytać każdy programista. Ja wiem, że teraz siedzisz w bazach danych mocno, więc możesz skorelować ze swoją dziedziną, ale może masz taką ogólną.
Wiesz co, nie mam takiej książki, którą, wiesz, którą każdy powinien przeczytać, bo branża jest tak szeroka i tak duża i te ludzie zajmują się tak różnymi rzeczami. Inne książki powinni przeczytać ludzie, którzy piszą systemy operacyjne, inne książki, którzy powinni ludzie, którzy piszą systemy biznesowe, więc absolutnie ciężko mi powiedzieć. Ja też nie jestem fanem programistycznej beletrystyki, <laughs> szczerze powiem. Ja większość czasu uczę się przez kodowanie i patrzenie na cudzy kod. Więc chyba tak najbardziej się uczyłem, więc ciężko mi powiedzieć. Mam jedną książkę, która spowodowała, że ja zostałem programistą. To było wprowadzenie do Turbo Pascala pana Marciniaka, żółta książka.
To chyba nie moje czasy.
Dokładnie.
<laughs>
I to była książka, która stwierdziłem, okej, to obiektowe jest fajne, bo wcześniej programowałem jakoś proceduralnie. I to tak, to była książka chyba, która spowodowała, że ja naprawdę wsiąkłem w programowanie. Ale czy była ważna? Tak w zasadzie, żeby ją warto przeczytać, myślę, że nie w obecnych czasach.
Dobra, czyli bardziej kodzik niż książki.
Dokładnie.
Drugie pytanko.
Dobra, lecimy dalej. Drugie pytanie. Czy jest coś w kodziku, co cię szczególnie frustruje?
Wtedy tego jeszcze nie wiedziałem. Dziś nie odważyłbym się zadać tak pytania Jarkowi. W tym nagraniu pojawi się jeszcze raz słowo kodzik, ale dla własnego bezpieczeństwa wypikałem je.
Coś, co widzisz i ciśnienie plus 5 skacze od razu.
Ciśnienie plus 5. Wiesz co, frustruje mnie nawał wzorców używanych, kiedy widać, że ewidentnie ten kod jest pisany po przeczytaniu na przykład książki Gang of Four i mamy po prostu wszędzie wszystko jest próbowane na siłę wciśnięte w patterny i takie na siłę szukanie, po prostu dopasowanie, o, że to wygląda jak fabryka, to koniecznie musi być fabryka. Ale jeśli coś mi strasznie podnosi ciśnienie, bo ja widziałem różne codebase'y, to niekonsekwencje w codebase.
Okej, czyli brak konsekwencji. Over engineering i brak konsekwencji, byś powiedział?
Brak konsekwencji, tak, overengineering, brak konsekwencji. Jeżeli przyjęliśmy jakiś sposób na rozwiązywanie pewnego problemu w kodzie, Trzymajmy się tego w ten sposób. Nie miejmy 6 sposobów na dostęp do bazy danych. Nie miejmy 8 sposobów na wyrenderowanie HTML. Nie miejmy 20 sposobów na serializację JSON-a, bo potem jak gdyby ten taki ładunek kognitywny, że ty widzisz, że okej, ja zapisuję JSON-a, ale tu jest jakaś dziwna biblioteka, którą pierwszy raz widzę, ktoś wrzucił w zależnościach, no to odpala mi strasznie. Nie?
Trzecie pytanko.
Widziałeś sporo projektów, więc takie pytanie do Ciebie. Jakie są 3 najczęstsze błędy, które obserwujesz w procesie wytwarzania oprogramowania? To nie musi być...
W procesie? Nadmierna wiara w swoje możliwości.
Okej. Coś jeszcze byś rzucił?
Wiesz co, takie przekonanie, że jesteśmy w stanie to dowieść i takie przekonanie, że znaczy, przekonanie, że jesteśmy to dowieść, to jest dobre, ale przekonanie, że jesteśmy w stanie zrobić coś w 3-4 miesiące, kiedy wiemy, gdzieś coś z tyłu głowy nam mówi, że to jest pół roku, ale jedno, czego unikam, jak szukam pracy, unikam mikromanagementu.
Okej.
Nie ma nic bardziej przeszkadzającego programiście niż management.
Czwarte pytanko.
To dalej bardziej trochę prywaty. Czy był jakiś game changer w twojej karierze? Już wspomniałeś w tej książce o Turbo Pascalu, ale czy był taki jeden moment aha, który pamiętasz i trochę zmienił twoje podejście co do programowania albo co do patrzenia na tą branżę?
Wiesz co, ja miałem taki moment, dosyć późno w mojej karierze, ale byłem na konferencji, <laughs> niespodzianka.
O.
I na tej konferencji było sporo osób, które niespodzianka pracuje przy JVM-ie, niespodzianka kolejna. I miałem okazję rozmawiać z ludźmi, którzy są na co dzień w tym wszystkim. I miałem okazję zadać pytanie i oni nie byli w stanie odpowiedzieć na to pytanie. I ja miałem takie, okej, czy to jest okej nie wiedzieć. Dla mnie jak gdyby największym, jeśli chodzi o moją karierę, mój rozwój, to był ten moment, kiedy ja zrozumiałem, że nie muszę wiedzieć wszystkiego, nie wszyscy wiedzą wszystko, a jak gdyby to nie ma czegoś takiego jak brak kompetencji, jest po prostu coś, czego jeszcze nie dotknąłeś, czego się nie nauczyłeś. I to mnie jak gdyby trochę posadziło i uspokoiło, że ja nie muszę przeczytać każdego artykułu, nie muszę przeczytać każdej książki. I tyle. I że trzeba się po prostu nastawić tak naprawdę na ciągły rozwój, nie?
Piąte pytanko.
To teraz bardziej może od drugiej strony, jaki był twój największy fuck up, coś najbardziej kosztownego?
Wiesz co, miałem sporo fuck-upów, które się gdzieś tam bezpośrednio przełożyły na pieniądze i to były takie fuck-upy, które można było tam w setkach tysięcy euro policzyć. Ale mój największy fuck-up to był ten moment, kiedy miałem etap, że wiemy wszystko najlepiej i zepsułem jeden zespół, zmuszając go do pewnej technologii. I zepsułem sobie relacje z ludźmi poprzez jakąś taką próbę udowodnienia, że okej, ta biblioteka i to podejście jest właściwe, kompletnie ignorując gdzieś tam głosy ludzi, że oni tego nie znają, nie wiedzą, nie chcą się uczyć. Więc to był taki fuck up, nie techniczny, ale ludzki.
Szóste pytanko.
Gdybyś mógł zbanować jedną praktykę w kodowaniu albo zarządzaniu projektem, co to by było?
Jedną praktykę w kodowaniu albo zarządzaniu.
Banujemy i tego nie ma nigdy więcej.
O,
Powiedziałeś już mikromanagement może.
Management na pewno. Na pewno. Wiesz co, nie wiem. To jest bardzo elastyczne. Ja bym na pewno nie lubię sytuacji, które też powiązane z mikromanagementem, kiedy zespół nie jest odpowiedzialny za swoje własne procesy. I bardzo nie lubię takich sytuacji i uważam, że one są chorobliwe wprost, jeżeli jak gdyby ktoś inny mówi zespołowi, w jaki sposób ma dowozić i dostarczać. I to, że zespół nie jest właścicielem procesu. I to jest jak gdyby początek wszystkich patologii, moim zdaniem wtedy, nie?
Okej.
I nienawidzę planowania. Znaczy, nie, nie, nie.
Czyli Scrum nie jest ci bliski?
Czy planowanie lubię, w sensie takiego, wiesz, co mam zrobić następnego, ale estymaty. Dobra. Uwaga, oficjalnie. <laughs> Uważam estymowanie za rzecz, która powinna zostać epicko zbanowana. Natychmiast. Ze skutkiem natychmiastowym konstytucyjnie. Bo jeszcze nie widziałem estymat, które by dowiozły, więc dlaczego my na to tracimy czas? Mój kumpel kiedyś powiedział, że on lubi estymację, bo wtedy mu uświadamia, jak bardzo jest to wszystko skomplikowane, więc to jest chyba jedyna wartość estymacji, bo że musisz to przegadać, sobie uświadomić, ile jest pracy, ale cyferki.
Czy to koszulki, czy to mandaysy, czy to story pointy, to nie ma znaczenia.
Wiesz co, moje epickie przeestymowanie z 2 tygodni zrobiłem 9 miesięcy raz, także wiesz. W temacie estymowania w naszej branży.
Siódme pytanko.
Dobra, no i ostatnie pytanie, no nie sposób nie spytać w dzisiejszych czasach o to, bo wiadomo, że AI wszędzie, na każdym kroku, więc z perspektywy eksperta, który jest już ponad 20 lat w tej branży, jak widzisz przyszłość branży IT, nie wiem, w perspektywie najbliższych 5 lat? Wiadomo, nie ma szklanej kuli, ale jakbyś miał coś <laughs> powiedzieć.
A wiesz co, branża IT już teraz się staje codziennością w takim kontekście, że już wcześniej na palcach pojedynczej ręki mogłeś policzyć ludzi, którzy pracują w IT. Pojawiają się ludzie, którzy mają rodziców, którzy pracowali w IT, no nie? Więc ta branża IT już przestaje być taka wyjątkowa, zaczyna być po prostu tak jak kolejarze, murarze, budowlańcy, po prostu kolejną branżą. Więc taką, to nie jest wyjątkowe bycie programistą już teraz, tak mi się wydaje. A tak na takim poziomie społecznym, a to, co się stanie w samej branży, myślę, że czy byśmy chcieli, czy nie, AI bardzo mocno zmieni branżę. W ten sposób, że mam taką koncepcję, mam nadzieję, że się nie spełni, ale że stanie się coś takiego, że patrząc na AI, w jaki sposób on działa i gdzieś na co dzień z nim pracując, że on wymiecie cały tak zwany middleware.
Czyli tych ludzi gdzieś czysto i wyłącznie tylko kodujących, a że zostaną ludzie, którzy są świetni w architekturę, którzy potrafią w produkt, a z drugiej strony, patrząc na siebie, ludzie, którzy bardzo dobrze rozumieją komputery, potrafią optymalizować i budować niskopoziomowe rzeczy, ponieważ no, AI jest tak, niestety będzie długo dochodziło do tego, żeby to było efektywne. Ktoś musi optymalizować AI, ktoś AI musi budować. Nie wierzę, że on się sam będzie optymalizował i taka samo napędzająca się maszynka się rozpadnie w pewnym czasie. Więc wydaje mi się, że ten cały środek ludzi tylko skupiających się na kodzie zniknie.
Okej, czyli lepiej albo bardziej troszeczkę.
Albo pójść naprawdę w jakieś niskopoziomowe, hardkorowe rzeczy i być tym, kto buduje tego AI, go optymalizuje i buduje infrastrukturę pod niego, albo być człowiekiem, który potrafi zdefiniować produkt. Nie? Wydaje mi się, że cały ten środek ludzi budujących mikroserwisy i stronki niestety stanie się to, co się stanie. Nie?
No dobra, to taką mało optymistycznym akcentem, <laughs> ale kończymy. Dziękuję Ci bardzo.
No i dobrze, dzięki wielkie.
Dzięki za obejrzenie do końca i pamiętaj o zostawieniu subskrypcji na kanale. A jeśli masz propozycję na jakieś fajne pytanko albo kogo chciałbyś zobaczyć w Ekspercie w IT, sekcja komentarzy jest Twoja. Siemanko i mam nadzieję do usłyszenia.